Cześć, Pasieka Gromadzyń. Dzisiaj mamy 8 lipca. I powiem Wam, ostatnio tutaj za dużo nie zaglądałem do pasieki stacjonarnej. Sporo rodzin produkcyjnych no wywiozłem najpierw na facelię, teraz na grykę. Jeszcze, no tamto już tak bardziej stałe jest drugie pasieczysko pod lasem, gdzie były na akacji i teraz lipę noszą. No ale troszkę było tego wywożenia w tym roku. No wiecie, jest to głównie związane z tym, że wywożąc w różne miejsca mamy więcej szans na to, że w którymś się jakiś pożytek uda. Oprócz pożytków oczywiście chodzi też o to, że jak w jednym miejscu trzymamy za dużo rodzin pszczelich, one konkurują ze sobą o nektar. A jak nie mamy takich, wiecie, pożytków towarowych jak plantacja, jak tutaj 1000 lip czy 1000 drzew akacji, no to za dużo w jednym miejscu no po prostu przełoży się na słabsze dużo zbiory. Jest tak zwane przepszczelenie. Dlatego ja no myślę, że zawsze będę miał już dwa takie pasieczyska. Oczywiście na zimę tu zwożę wszystkie. Przynajmniej na razie. Może kiedyś jakoś tak będę miał w dwóch i nie będę tutaj zwoził, tylko zimował w innym miejscu. Na razie tu zimuję, ale w czasie sezonu są wywożone. No zobaczymy, bo tam też jest to drugie pasieczysko u znajomych. Nie wiadomo, ile tam będę mógł stać, ale to wiecie, jak już nie będę mógł, to będę szukał jakiegoś miejsca, może na poddzierżawę, albo się kupi jakiś mały kawałek gruntu. No zobaczymy. Na razie jest jakoś to w miarę się tak ułożyło fajnie. No także widzieliście, ostatnio pokazywałem, że na gryce coś tam się dzieje. W niedzielę wieczorem jadę po ule na facelię, ale na razie nie ściągam miodu. Miód ściągnę w poniedziałek rano. Tak, pojadę 7 rano na pole gryki, zabrać pełne, no mam nadzieję, że pełne półkorpusy z miodem, a dołożę puste z suszem. Taką wymianę zrobię. No dobra, zaglądamy. Dobra, zanim jeszcze może zacznę kręcić, to przejdę się, pokażę Wam, jak ta lipa ostatnia tam jest taka najpóźniejsza tutaj w mojej okolicy. Są oczywiście jakieś późniejsze gdzieś pewnie drzewa, ale tutaj akurat się nasiała taka między sosnami parę lat temu, no już w miarę duża i ona fajnie dużo miała pączków i kwiatów. I samemu mnie ciekawi, czy ona już przekwitła, czy jeszcze coś tam będą latać. A zanim pójdę jeszcze na pole, pokażę Wam jedną rzecz. Ostatnio tutaj się chwaliłem, że gniazdko znalazłem, pamiętacie? I znalazłem jeszcze jedno, zaraz Wam pokażę. Dwa drzewa wiśni już tutaj opędzlowałem. Nawet fajnie wyszło. Z 30 parę, 40 kilo. Zostało mi jeszcze pół drzewa tutaj. Nawet więcej niż pół. Tutaj tylko z 1/4 zerwałem, jeszcze z 10 kilo na pewno jest. Ale patrzcie, patrzcie, co ja znalazłem. Powiem Wam cuda. Patrzcie, co tutaj. Przy drzwiach, w stodole.
Małe ptaszki. Już nie takie małe, no nie można dotykać, nic tutaj nie będę ruszał, bo matka może odrzucić. Ale na wysokości no 1,5 metra gniazdko. <laughs> Śmieszne. Fajnie, fajnie, niech działają. Nie wiem, co to za ptaszek, żadna sikorka, żaden wróbel, rdzawy ptaszek ma taki brzuch. O, jest tutaj, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Zaraz dam, mamuśka przyleciała z robaczkiem. O, uciekła. Straszyła się, ale ona tutaj wie, że tu często ludzie chodzą, bo ja tutaj sobie ćwiczę. Mam tu swoją siłownię i normalnie ćwiczę, ćwiczę, widzę, tu podlatuje, czego ona chce. Nie widziałem w ogóle gniazda. A ona tutaj na wysokości normalnie 1,5, 1,60 m gniazdko w ścianie, stodoły zrobiła. O, poznajecie tego ptaszka? Taki pomarańczowy jakiś ogonek miała. I tak nie wiem, czy słychać, tak śmiesznie tryka, ćwierka. No, także na wsi to zawsze fajne rzeczy. Piękne. Dobra, nie przeszkadzam. Uciekam. Powiem wam, niby ma u mnie być w poniedziałek burza, a dzisiaj 30 stopni. O, kombajny kolejne koszą jęczmień. Tak, przed burzą chcą. Widzicie, jest rano, jeszcze nawet nie ma 10, a on już kosi. Jest taki skwar, jest tak sucho, że nawet tak wcześnie. Zobaczcie, 9:47. No właśnie, jak te cukinie rosną. Zjadłbym już cukinię. Taka malutka jeszcze. Ogórki już własne mamy, więc to jest plus. Powiem wam tak, tutaj mam lipę, dlatego idę właśnie wam pokazać. Kurczę, muszę już czosnek zbierać. Już widzę na YouTubie sporo osób zbiera ten czosnek harnaś zimowy, co ja go tu mam. No ale w poniedziałek rano będę kręcił te korpusiki, połóweczki z faceli, jak przywiozę je w niedzielę. Więc pewnie dopiero we wtorek, ale może to i nawet lepiej, bo ma popadać w poniedziałek, więc może lepiej będzie to wyciągać z ziemi. Tutaj i tak będę podważał jakimiś widłami oczywiście ten czosnek. No ale trzeba uważać, bo jak się spóźnimy z tym czosnkiem, to on się później rozwala, ta główka. No, patrzcie, tu mi się nasiał jakaś koktajlówka z tamtego roku, jakieś nasionka tutaj popadały i wyrósł sobie tutaj sam pomidorek. Ale już nawet kwiatki ma, a niech sobie rośnie. Dobra, pokażę co z tą lipą.
Ta lipa jest taka troszkę późniejsza. Tutaj u mnie w okolicy jedna z późniejszych, ale patrzcie, już też taka jest jakby sporo kwiatków przekwitło. Tu już widać te orzeszki, czyli jak przekwita kwiatek, taki jeszcze tutaj o jest z nektarem, robi się taki brązowy, a następnie opadają te płatki, no i zostaje zapylony orzeszek. Orzeszek z ziarnem, z którego później nowe drzewo może powstać. Także no, lipa już na te właśnie późniejsze przekwitają. Tak jak myślałem, w następnym tygodniu powinno być miodobranie. Myślę, że z lipy no ja się uwinę najszybciej. Myślę, że wtorek, ale bardziej środa. Coś koło środy zrobię miodobranie najpierw z tych, które są pod lasem. Z tego względu, że jeżeli je w miarę szybko uda się zrobić, jeżeli będzie oczywiście dojrzały miód, to chcę wywieźć pszczoły jeszcze na grykę. Tam już kwitnie porządnie ta <laughs> gryka i powiem wam, że no trochę jest spóźniony, ja już bym mógł 2 tygodnie temu tam postawić, no ale nie było co. Więc jeżeli uda im się i 5 kilo zebrać, bo późno wywiozę, to i tak będę zadowolony. Nie jest to daleko, więc szkoda nie skorzystać, jak się już taką plantację znalazło gdzieś blisko, dogadało z rolnikiem. Więc mówię, no to jest zapakowanie tych uli, wywiezienie, to wiecie, 2 godzinki czy tam 3, a pszczółki będą miały pożytek nadrozwojowy, bo tutaj po lipie nic już u mnie nie ma. Jest po prostu, no trzeba już podkarmiać rozwojowo, leczyć, a tam cały czas jeszcze, jeżeli 2 tygodnie, 3 będzie kwitła ta gryka, no nie wiem ile. To jest szansa, że one po prostu fajnie matki się rozczerwią i nawet jak ja je tam zwiozę w pierwszym tygodniu sierpnia do domu, no to tam powiedzmy uzupełnię oczywiście pokarm, bo wiecie, po ostatnim pożytku, czy to macie lipę, grykę, zabieracie, to musicie dać. Ja daję tak 3 litry przynajmniej syropu, żeby one miały po prostu ten żelazny zapas. No wiadomo, z gniazda nie kręcimy miodu, więc tam trochę jest, ale i tak dobrze dać na te rozczerwienie, żeby one sobie tam miały troszkę większy zapas, bo zanim nawłot się zacznie, to trochę minie. Pikuś lata, no jest gorąco, no 30 stopni ma być dzisiaj, nawet ponad. Jest 10 za 10, więc ja idę do pasieki z 2 godzinki chociaż porobić, żeby po prostu było jakoś zajrzane, bo później mówię, będę kręcił i facelię i lipę. Dopiero pod koniec następnego tygodnia prawdopodobnie tu zrobię miodobranie.
No dobra, podkurzacz. No cóż, ja będę po prostu wszystkie sprawdzał, nawet odkłady. W jednym odkładzie nie było matki tam w ostatnim. Zobaczę, czy są mateczniki. Jak tak, pozrywam i mam w uliku matki rezerwowe, chyba jeszcze z dwie, więc po prostu podłożę. Tam w tym, co pomarańczowy jest korpus, podawałem też matkę w klateczce, zabierałem starą i nie wiem, czy przyjęły, też muszę sprawdzić. Jak są mateczniki i nie widać matki kręcącej się po ramkach, to znaczy, że nie przyjęły. Też trzeba będzie zerwać mateczniki. Także trochę roboty. No i chcę zobaczyć, jak tu jest z miodem. Pokażę Wam, jak tu jest z miodem, bo tu też w okolicy są jakieś lipy oczywiście, jakieś alejki i co roku tego miodu lipowego parę kilo było. No nie są to jakieś takie, wiecie, ilości, jak ktoś wywiezie do lasu lipowego i ma 15 kilo z ula. Tutaj tam po 7 kilo chyba rok temu było gdzieś na lipie, plus jeszcze było trochę faceli w okolicy. No ale w tamtym roku była susza. Mam nadzieję, że to trochę lepiej teraz będzie wyglądało. O, powiem Wam, tak sobie pomyślałem, że trzeba wymienić, wyciągnąć z tych odkładówek, bo tutaj nie ma miejsca tak jakby na syrop. Tu jest płasko, tu są ramki, idą przy samym daszku. Jak będę je podkarmiał rozwojowo, czy nawet na zimę, a będę je chciał zimować w odkładówkach, no to będzie problem i tak trzeba będzie przekładać, więc przyniosłem ul, kilka jeszcze takich dorobiłem sobie, to są takie ule kupowane, że samemu sobie tam składam, maluję. No dosyć tanio to wychodzi, dlatego będę musiał jeszcze w tych ulach wywiercić jakąś wentylację tu z góry, bo powiem Wam, że jest dosyć mało tej wentylacji, z dołu jest tylko tam pajączek. Przyda się jeszcze tutaj po prostu coś wykręcić, ale to no, w wolnym czasie, czyli chyba nigdy. No ale nie wiem, no mam nadzieję, że po tych miodobraniach wezmę się za to. No na pewno jeżeli będę zimował, muszę to zrobić, żeby była dobra wentylacja na zimę, żeby nie było tej wilgoci, żeby ona po prostu miała którędy wyjść. Więc teraz przełożę z tego, tutaj mam kolejny, tam mam też takie, z tych, które są takie, wiecie, właśnie jest problem z podkarmianiem. Tutaj wchodzi jakaś tam miseczka litrowa, taka wiecie, czy po lodach, czy po jakichś tam warzywach. Do tego można dać jakąś słomę. No patrzcie, tutaj nawet ładny, ładny zapas miodu sobie przyniosły, bo ja tutaj nie podkarmiałem, a patrzcie, jak ładnie zasklepiły. Ale z dołu są larwy, więc kręcić nie będę im kradł. Będą miały troszkę takiego miodku. Wiecie, problem jest z zimowaniem na miodzie takim, że pszczółki, no często ten miód jest ciężko strawny dla nich, więc nie do końca jest tak fajnie zostawiać, no ale może przejedzą jeszcze zanim zacznę podkarmiać. No mają trochę tam, bo to zasklepionych jest część, a jeszcze z dołu jest trochę miodu, więc pół ramki miodu sobie przyniosły. No niedawno dołożyłem tutaj tą szóstą węzę, więc prawdopodobnie to jest właśnie lipowy. O, patrzcie, jak tutaj ładnie wygląda. Jest czerw kryty. Tutaj wianek miodku. Także jeżeli jest pożytek, dosyć silny jest odkład, to nie trzeba podkarmiać. Można, na pewno to nie zaszkodzi. Malutkie jakieś tam dawki. Jest to zalecane, Chyba w każdej książce, w literaturze. No ale widzicie, no tam ostatnia pół ramki miodu, tutaj ile tego, tutaj na innych też widzę. Jeszcze jakbym ja podlewał sporo, to by było problem z zalaniem gniazda. Tutaj by było jeszcze więcej po prostu tego, a już jest wystarczająco tego pokarmu. Spore te wianki. Parę kilo miodu sobie nazbierały. Dobra, ja to przekładam i lecimy dalej. No widzicie, wytrzepałem pszczółki jeszcze o ile jest. No one się tu prawie nie mieszczą, no są to po prostu ograniczone przez te 6 ramek i byłyby i na całym korpusie by się fajnie rozwijały, no ale no niestety jakiś tam pan chciał 3 kupić, ma się zgłosić za parę dni po urlopie, bo jest na urlopie. No to jeden z tych na pewno mu dam, chyba że nie będzie chciał akurat tej matki. Tu jest matka Melisa. Mam też inne na sprzedaż, więc zobaczymy, jak ją weźmie. No to tutaj ma praktycznie na 6 ramkach czerw i sporo pszczoły. To do zimy ona już mogła być do zimy, a jeszcze mamy cały prawie lipiec, sierpień na rozwój. Także dosyć mocne te odkłady są, no ale no to już jest czas, żeby je właśnie poszerzać. Ale no zobaczę, zobaczę. Jeszcze mam z 4-5 uli pustych, więc do nich możliwe, że przeniosę tutaj jakieś takie silniejsze. No ale mówię, no ciągle, ciągle brakuje tego czasu. Muszę najpierw po prostu odkazić ule, wypalić od środka, jakimś preparatem spryskać, żeby nie wiadomo jakie tam pszczoły były, co tam było, że to się nie przenosiło. Za każdym razem jak zmieniacie czy odkładówkę, czy korpus na gniazdo, czy dennicę, no to trzeba to po prostu odkazić, żeby nie mieć później problemu z przenoszeniem jakichś chorób od pszczoły do pszczoły. No, więc ja tu po prostu powiecie, no co to jest, teraz bym przyniósł, no ale nie, bo musiałbym najpierw pomyć wszystko, poczekać aż to odsechnie, wypalić palnikiem, a to jest czas, a ja tego czasu no nie mam za dużo w tym sezonie intensywnym, przez te wożenie na pożytki różne, facelia, gryka i tak dalej. No więc myślę, że dopiero po miodobraniu z lipy się zrobi z 2 tygodnie takie troszkę luźniejsze w oczekiwaniu na grykę i wtedy wszystkie takie prace tutaj na pasiece porobię, które teraz nie są aż tak pilne, no ale wiadomo, fajnie było je już nadrobić, zrobić. Jeżeli chodzi o ten tutaj ul w tych korpusach, to praktycznie to jest siły odkładu, bo tam była taka cicha wymiana, wyhodowały sobie matkę, stara już po prostu padła, już ją na dnie czekały pszczoły, aż się unasieni ta matka, tylko no już po prostu ona już sama odeszła do krainy wiecznych pożytków i później ta matka się nie unasieniła, nie wróciła po prostu z lotu godowego. Ja podawałem, no i one tak bardzo słabły, że tutaj jedna ramka tam miodu może sobie tam przyniosły. No nie jest to rodzina produkcyjna, mówię, tam jest parę ramek z czerwiem, ona dopiero dochodzi do siły. Do jesieni dojdzie, bo tam już jest 5-6 ramek czerwiu, tak jak w odkładzie, ale mówię, no nie jest to rodzina produkcyjna, więc w miodni to tam praktycznie nic nie ma. Tutaj jest kolejna rodzinka, która już tutaj widzę coś ma. Zobaczymy, ile tego miodu. Widzę jakieś z góry posklepione, ale nie wiem, ja sam nie zaglądałem. Dobra, muszę na chwilę dać pauzę i wyciągnąć jedną ramkę. No, popatrzcie, tutaj położyłem sobie tak bokiem, no jest trochę sklepione, ramka pełna miodu, tam widzę dalej też coś jest, także chyba donosiły miodek. Fajnie, fajnie, bo początek roku <laughs> był no jeden z najsłabszych, jak nie najsłabszy, od kiedy mam pszczoły, jeżeli chodzi o miód majowy. A akacji było jeszcze mniej, tam 5 kg zula. No a patrzcie, a już na lipie będzie dużo lepiej. Pół ramki zasklepione, jeszcze tutaj donoszą. Także wygląda to o niebo lepiej niż w pożytkach początkowych, a zawsze u mnie, zawsze mam 8 lat pszczoły. No pierwszy rok to tam dostałem, jeszcze miodu nie było, ale powiedzmy się od 7 lat biorę miód. To zawsze było tak, że pożytki wiosenne były lepsze niż te późne. Później u mnie często występowały susze, a teraz popadało trochę w czerwcu. Na początku w czerwcu była susza, ale w dobrym momencie spadło 30 litrów wody i to uratowało mi sezon. No, nie wiem jak inne, ale tutaj po połowę ramek już jest zalanych i one sklepią. No, można było pół korpus dodać jakiś czas temu, ale wtedy ten miód byłby bardziej rozrzucony. Dlatego ja tak nie dodaję już na siłę. O, tutaj jest z dołu troszkę miejsca, więc miały gdzie dawać, fajnie pozasklepiały, donosiły. Gdybym dał pół korpus, to byłoby to rozrzucone, więc... Ale po prostu też nie mam tyle, bo... No tak, tutaj jest lżejsza, troszkę z dołu jest wolnego, więc spokojnie raczej ich nie wstrzymałem w noszeniu, bo tu też nie było takiego zalewania gniazda, wiecie, że się ciekło z ramek. Ja tutaj z 10 dni temu zaglądałem, to nic z ramek nie kapało. Po prostu cały czas, cały czas donosiły przez, no od wybierania akacji. O, patrzcie, jakie piękne ramki. No ten ul, rewelacja. Rewelacja. Sam się tego nie spodziewałem, bo te 10 dni temu nie było nic tu sklepione. No wiadomo, po akacji był chwilowo taki przestój, dziura pożytkowa, a dopiero jak zaczęła lipa szerokolistna kwitnąć, to one zaczęły nosić. Patrzcie, prawie cała ramka zasklepiona. Pięknie.
No, ten ul tutaj ładnie ma. Nie wiem ile, ale na pewno ponad 10 kilo jest w takim korpusie. Może i więcej, ale no ja nigdy nie ważyłem, nie mam wagi żadnej pasiecznej. Mam nadzieję, że kupię w tym roku gdzieś w zimę, żeby mieć na następny sezon. Wtedy będę też na bieżąco w odcinkach Wam podawał, jakie są, czy pszczółki donoszą tego miodu, jaka była waga na przykład początkowa na początku po wybraniu akacji, a jaka jest na koniec na wadze waga ula przed wybraniem miodu. No to wtedy będziemy mniej więcej widzieć, ile te pszczółki potrafią przynieść. Ale to mówię, jak się uda kupić, jak będą pieniążki, jak <laughs> patroni się dołożą czy coś, jak no nie wiem jak to tam będzie po prostu. No, teraz nie chcę nic obiecywać, bo co to będzie, wiecie, gdzieś w lutym, to kto to wie, nikt nie wie, nawet najstarsi górale nie wiedzą. Dobra, ja tutaj lecę dalej i no następne będą odkłady, to już nie będę pokazywał, później pokażę Wam jeszcze leżak, bo ciekawe jak w tych połóweczkach, czy nanosiły. Tam one już wtedy na środku już miały coś ponoszone, jak te 10 dni temu zaglądałem, więc myślę, że mogły też donieść tak jak tutaj. Dobra, tak jak widzicie, tu gdzie są jakieś słabsze odkładziki, tu na 4 ramkach, idę zaraz po węzę, bo już tutaj na ostatniej wszystko zagospodarowały. Tutaj już jest, było 5 ramek, dołożyłem właśnie szóstą węzę i widzicie, daję też ciacho. Tu jak widzę, że nie ma jakiegoś dużej ilości pszczoły plus pokarmu jakiś, tu nie ma głodu, oczywiście mają wianki, mają tutaj graniczną, którą dawałem całą pokarmu, ale te ciasto im będzie służyło jako taki, wiecie, rozpęd, żeby one się nie bały czerwić, żeby matka widziała, że jest więcej tego pokarmu. Dlatego ja tak, no nie wiem ile jest w takiej brylce, pół kilo na pewno, może nawet więcej, bo to jest ciężkie, zbite te ciasto. Także dostają te oczywiście, które, mówię, są słabsze, bo te silne to one już tam, widzieliście, nawaliły miodu, nanosiły sobie, tam nic nie trzeba dodawać, a tutaj jednak te ciasto warto zawsze dołożyć. Zajrzymy tutaj do miodni i ja zajrzę do rodni, dlatego że ja tutaj, o, jeszcze jest klateczka, podawałem matkę AS. Tak było, że załatwiłem starą, od razu dodałem nową po 3 godzinach i w dwóch tak jakby matki przeżyły, w jednym nie widziałem, aczkolwiek z tych dwóch w jednym zaczęły ciągnąć mateczniki, po prostu zaakceptowały jakby matkę, bo jest unasieniona, ale chciały i tak wyhodować swoją własną. Tutaj tego nie było, tutaj tak jakby ją przyjęły i nie budowały mateczników. No ale zobaczymy też, co jest w miodni. Tutaj w ogóle już zabrałem kratę, o, teraz mi wiatr zwiał, leży kratę, że matka nie weszła. No mam nadzieję, że nie weszła, ale jest to robione po to, aby lepiej nosiły miód, bo czasami nie chcą do tych nadstawek w tych moich leżakach nosić i czasami jest tak, że na kilka dni otworzę, matka zazwyczaj jeszcze nie zdąży zaczerwić, ewentualnie tam jakiś czerw trutowy, bo ona tam, no, czasami jak odrabiałem te połówki, jak dawałem węzę i z dołu nic nie było, to jest takie trutowe, ale tak głównie takich zwykłych pszczół prawie nie było. Na rzepaku jakbyście otworzyli kratę odgrodową, pewnie by weszła i zaczerwiła.
Tam jest po prostu przy pożytku rzepakowym, tym wcześniejszym, przynajmniej u mnie, jest tak po prostu parcie, siła tych rodzin na czerwienie, że co byście matce nie dali, to niemal wszystko zaczerwi. Tutaj już tak wiecie, na lipie to już jednak pszczółki troszkę mniej. Jednak matki już tak nie gonią za tym składaniem jajeczek. Dobra, zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Gdzieś po środku zawsze najwięcej tego miodu składują. O, widzę, że już jest coś tam posklepione. Tak, tu jest krótka ramka, połóweczka, więc powinno, jeżeli tam był taki ten fajny, wiecie, ładnie posklepiony na wysokiej ramce, to tu powinno być tym bardziej. O kurde, wszystko już kitują ciężko. No tu zahaczyło, widzicie? Taki miód ładny, żółciutki, lipowy. No i widzicie, jeszcze troszkę, o, ta strona to niemal cała. Patrzcie, jak pięknie to wygląda. Tamta, widzicie? Też calutka. Środek jest pewnie zasklepiony, a boczki trochę mniej, bo wiadomo, one zaczynają od środka sklepić. No, także jest fajnie. Jest fajnie. Dobra, kończę ten filmik, bo czasami mi wychodzą po pół godziny te filmy, ja to się rozgadam, to gadam, gadam, kręcę i gadam i za długo jest. Chociaż ostatnio nikt tam mi nie narzeka, że długo kręcę, więc może nie jest to takie nudne, ale myślę, że na tym skończę. Tutaj jest około 10 rodzin takich produkcyjnych. Tu się wydaje, że jest więcej, ale tak jak wspominałem, część tutaj były jakieś ciche wymiany, część przełożyłem już odkłady do tych korpusów dużych, produkcyjnych, tak jakby się wydają. Tutaj widzicie, pierwszy rząd to jest tylko jeden ul, ten z miodkiem. Tutaj prawdopodobnie jest ten plus ten. Chociaż ten też możliwe. No to przyjmijmy, że tu są 3. Żółty na pewno nie. 4, 5, 3, 4, 5, 6. Tam są 2, 7, 8, 9, 10, około 11 rodzin produkcyjnych. Więc no, nawet jak tu fajnie przyniosły, donosiły, też właśnie jest kwestia tego, że jest mniej rodzin na pasieczysku i łatwiej im było donosić z tych lip. No więc też nie będę tu miał, wiecie, tony miodu, bo jest 11 uli. Jak będzie ponad 100 kilo z nich, to będę zadowolony, bo to już będzie znaczyło, że jest około 10 kilo z późnego pożytku tego lipowego, a to jest w mojej pasiece stacjonarnej dobry wynik. Także zobaczymy. Myślę, że za tydzień będziemy kręcić. Lipa już ostatnie kwitną. Myślę, że w ciągu 2-3 dni już nie będzie. Zaczną po prostu odsuszać, zasklepiać i będzie wirowanie. Dobra, cześć, trzymajcie się.